Okres świąteczno-noworoczny jest zawsze dobrym czasem do podsumowania tego, co było, tego, co jest już za nami. Przeanalizujmy zatem wspólnie najważniejsze wydarzenia kończącego się roku dwa tysiące dwunastego. trzynastego stycznia odbyło się spotkanie noworoczne zorganizowane przez regionalne struktury Polskiego Stronnictwa Ludowego. Podsumowano zakończony wyborczy rok dwa tysiące jedenasty, a także omawiano działania planowane do podjęcia w kolejnych miesiącach. Jakie cele i zadania założył sobie Pan do realizacji w tym roku?
Panie redaktorze, no to rok na pewno dużych wyzwań. Pan premier dużo miejsca w swoim expose poświęcił sprawom pracy i polityki społecznej. Na pewno mowa o podwyższeniu wieku emerytalnego i zrównaniu im, o tej zmianie ewolucyjnej, którą w expose zapowiedział pan premier, jest dużym wyzwaniem dla całego resortu.
Miejmy nadzieję, że to są już ostatnie, ostatnie powiewy zimy.
W związku z akcją Zima zmian budżetowych nie przewidujemy. To mogę na dzisiaj panu przewodniczącemu powiedzieć. Co do oszczędności, to jest to, co mówię zawsze na każdym możliwości w ogóle całego budżetu. Nie rozpatrujemy to, że to idzie na zimę, to idzie na inne. Na pewno chcemy te środki wykorzystać w tym dziale, czyli transport, czy utrzymanie dróg.
Dzisiaj jest ósmego marca, a w związku z tym, że ósmego marca, więc gromadzimy się tutaj w naszej świetlicy po to, aby właśnie usiąść przy kawie, przy cieście, porozmawiać.
Siedemnasta sesja Rady Miejskiej z dwudziestego dziewiątego marca była okazją do zadawania pytań skierowanych do przedstawicielki pelplińskiej przychodni o stan prac modernizacyjnych placówki oraz o dostępność do lekarzy specjalistów.
W tej chwili w gminie Pelplin mam zatrudnionych dziewięciu lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. Akurat w tym momencie dwóch przebywa na długotrwałym zwolnieniu.
No ale niestety na to nie mamy.
Natomiast jaką my mamy gwarancję, że gdy gmina teoretycznie, gdy gmina sfinansuje budowę windy, że ci specjaliści będą?
Macie gwarancje takie, że w momencie, kiedy pojawi się konkurs, gabinety będą, a, nad, będą tak przystosowane, że spełnią wszystkie warunki konkursu i my wystąpimy.
Kociewska Wiosna to wydarzenie, które już na stałe wpisało się do kalendarza imprez Pelplina. W tym roku poza motocyklistami do naszego miasta przybyli także właściciele pojazdów zabytkowych.
Nie wiedzą nawet, co swego żyje, ale ja nie poddam się i będę kroczył dalej, łamiąc życiowej monotonii bieg.
dwudziestego trzeciego maja dla pelplińskich kibiców piłkarskich przygotowano wielką ucztę sportową. Do Pelplina przybyła gdańska Lechia, która zmierzyła się z tutejszą Wierzycą Pelplin. W trakcie spotkania sparingowego kibice mieli okazję zwiedzić autokar drużyny, nabyć klubowe gadżety, a także porozmawiać ze znanymi sportowcami.
Po raz siedemnasty odbył się w Pelplinie Festiwal Poetycki imienia księdza Janusza Stanisława Pasierba, który z roku na rok dzięki wytężonej pracy dyrektora Pelplińskiego Liceum, pana Bogdana Wiśniewskiego, zyskuje coraz większą renomę i rozgłos. Zaznaczmy, że zbliżający się rok dwa tysiące trzynasty został ogłoszony rokiem imienia księdza Janusza Stanisława Pasierba.
Ponad sto osób z ponad trzydziestu szkół przyjechało po to, aby stanąć szranki w pięciu kategoriach: recytacje, poezja śpiewana, programy poetycko-muzyczne, juwenilia i eseje. Dzisiaj odbędzie się w Domu Kultury koncert finałowy.
Operacyjna po występie na Dniach Pelplina. Jest ze mną Pelplin, tak czy nie? To może inaczej. Pozdrawiamy teraz wszyscy T V Pelplin. Najpierw ja, potem wy, ok? Mieszko, grupa operacyjna. Gorące pozdrowienia T V Pelplin. Jest z nami Pelplin?
Pierwszego lipca zakończył się turniej piłkarski Mini Euro dwa tysiące dwanaście. Wyższość we wszystkich fragmentach gry należało oddać gościom z Rosji, którzy bezapelacyjnie wygrali cały turniej.
Na osiedlu Limanowskiego dwudziestego piątego sierpnia odbył się festyn na zakończenie lata. Tradycyjnie wielką rolę przy jego organizacji odegrała pani Katarzyna Gus, która wspomogła swoimi działaniami dzieci z pelplińskiego osiedla. Dzięki pani Katarzynie koniec wakacji dla dzieci był bardzo wesoły i radosny. Za szlachetną postawę pani Katarzynie należy się wielki szacunek i wsparcie na kolejne lata jej społecznej działalności.
Pelplin z duszą, tak się promuje Pelplin. I myślę, że tą duszą jest między innymi wasza orkiestra.
No proszę pana, stoimy plecami do katedry, ona gdzieś tam jest za tymi murami. To jest perła, perła architektury średniowiecznej światowej. Widziałem parę katedr, włącznie z najsławniejszą być może katedrą Notre Dame w Paryżu. Nie ma drugiej takiej jak pelplińska.
dwudziestego siódmego października, wyświęcony w kwietniu bieżącego roku, biskup pomocniczy naszej diecezji, doktor habilitowany Wiesław Śmigiel, ogłosił publicznie decyzję Ojca Świętego dotyczącą wyboru nowego ordynariusza diecezji pelplińskiej.
Ojciec Święty Benedykt szesnasty mianował biskupem pelplińskim dotychczasowego biskupa pomocniczego archidiecezji gdańskiej Ryszarda Kasynę.
dwudziestego siódmego października w Rudnie otwarcia doczekało się Centrum Kulturalne, które za zadanie ma integrować lokalną społeczność w działaniach podejmowanych na rzecz rozwoju społeczno-kulturalnego całego sołectwa Rudno.
W dniu dzisiejszym zespół obchodzi swoje piętnastolecie. Zwieńczeniem tego jubileuszu jest oglądane przez nas Wesele Kociewskie.
Tradycyjnie pod koniec Adwentu proboszcz pelpińskiej parafii, ksiądz infułat Tadeusz Brzeziński przy udziale lokalnego magistratu zorganizował koncert kolęd i pastorałek dla mieszkańców regionu, aby jeszcze lepiej przygotować nas do świąt Bożego Narodzenia. Tym sposobem dotarliśmy do końca podsumowania roku dwa tysiące dwunastego. Miejmy nadzieję, że zbliżający się wielkimi krokami rok dwa tysiące trzynasty okaże się rokiem lepszym, a problemy z roku bieżącego zostaną przykryte samymi sukcesami w życiu zarówno osobistym, jak i zawodowym. Życząc szampańskiej zabawy sylwestrowej, żegnają się z Państwem i Jakub Zieliński.
Natalia Potrykus.